Od dzisiaj Towarzystwo Przyjaciół Dzieci zmieniło swoją siedzibę. Nowe biuro będzie działać przy ulicy Orła Białego 2. Wszystko za sprawą ludzi dobrej woli i pomocy wielu firm i instytucji. Dziś odbyło się uroczyste otwarcie biura zarządu oddziału Towarzystwa Przyjaciół Dzieci w Legnicy przy ulicy Orła Białego.
Jest to dzień, w którym doczekaliśmy się nowej siedziby dla oddziału miejskiego. Jest to dla nas bardzo ważna sprawa, ponieważ w ostatnich 10 latach rozwinęliśmy bardzo zakres naszej działalności. Mamy coraz więcej podopiecznych, potrzebujących.
Legnicki oddział TPD spośród wszystkich towarzystw w kraju swoim zasięgiem obejmuje największy teren. Ma pod swoją opieką ponad 2000 osób.
Oddział miejski jest takim motorem na cały region. Inicjuje, organizuje wszystkie imprezy nie tylko dla Legnicy, ale dla dzieci spoza Legnicy.
Już od dawna placówka ta starała się o zmianę lokalizacji, gdyż w tej, której urzędowała dotychczas, przy ulicy Grunwaldzkiej dysponowała jedynie dwoma małymi pokojami.
Mnóstwo instytucji udzieliło nam pomocy poprzez fakt, że nie mamy własnego budżetu jako organizacja pozarządowa charytatywna. Tak naprawdę polegamy na zaangażowaniu innych osób. Udało nam się zaangażować większość instytucji i za to bardzo serdecznie dziękujemy.
Dzięki uprzejmości i pomocy ze strony przedsiębiorców, instytucji, ale także władz miasta udało się przenieść TPD do nowej siedziby przy ulicy Orła Białego, a tam biuro liczyć będzie 5 pomieszczeń oraz magazyn. Na otwarciu pojawili się nie tylko pracownicy TPD, ale także przedstawiciele instytucji, które przyczyniły się do przenosin legnickiego TPD do nowego miejsca.
Z panem prezesem Pleśniakiem znamy się bardzo długo, od 1965 roku, kiedy byliśmy w studium nauczycielskim. No i on był działaczem, jak również ja byłem działaczem ZMW. No i nasza współpraca cały czas kwitła. Teraz też zwrócił się do mnie z prośbą, czy byśmy po prostu nie wykonali robót tutaj na terenie placówki jego. To tutaj była ruina. Nawet zastanawiałem się, czy warto, ale jak widać, efekty są.
W miarę naszego skromnego budżetu, który nie pozwala na jakieś większe roboty, staraliśmy się tutaj pomóc, wiadomo, organizacji pożytku publicznego i pomóc dzieciom. Nasza pomoc ograniczyła się do przekazywania materiałów budowlanych, które mogliśmy tutaj pomóc, no i użyczenia naszych inspektorów nadzoru.
Na koniec przypominamy także o wciąż trwającej akcji charytatywnej Uśmiech pod choinkę, w której to można zarówno do nowej siedziby TPD przy ulicy Orła Białego 2, jak i do naszej redakcji przynosić artykuły, które znajdą się w paczkach świątecznych dla najbardziej potrzebujących dzieci z naszego regionu.